Każdy poranek zaczynam od szybkiej pielęgnacji włosów i ostatnio moim totalnym odkryciem jest seria L'Oreal Glycolic Gloss. Naprawdę czuję ogromną różnicę. Zaczynam od szamponu nabłyszczającego. Już podczas mycia czuję, że włosy stają się lekkie, oczyszczone i miękkie w dotyku. Nie ma już tego uczucia matowości, który wcześniej strasznie mnie denerwował. Potem sięgam po odżywkę nabłyszczającą. Uwielbiam ten moment, bo włosy stają się mięciutkie, gładkie, dużo łatwiej się rozczesują. Ta seria zmienia całą pielęgnację, bo oszczędzam czas i nie muszę się męczyć ze splątanymi włosami. Na końcu mój ulubiony krok, serum w sprayu. To chwila, w której zaczyna się prawdziwa magia. Włosy nabierają połysku, jak lustro. Są gładkie, lśniące i wyglądają jak po profesjonalnym zabiegu w salonie. Uwielbiam ten efekt, bo wystarczy kilka minut rano i od razu mam włosy, które wyglądają zdrowo, promiennie. To jest teraz moja codzienna poranna rutyna i muszę przyznać, że moje włosy jeszcze nigdy nie wyglądały tak dobrze.